Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of
Dzień dobry bardzo w kolejnym dniu. Wczoraj, tak jak widzieliście, byliśmy w Lublinie. Późno wróciliśmy i się z wami już nie pożegnałam, więc będzie to taki vloguś łączony, weekendowy. Weekendowy vloguś będzie i zobaczymy, co będziemy dzisiaj robić. Już czuję, że jest upalnie. Jest godzina 7 rano, także słońce praży. I wiecie co? Jeszcze jedną rzecz mieliśmy kupić. Mieliśmy kupić te złączki do stelaża, do basenu, bo basen jest nierozłożony i oczywiście zapomnieliśmy kupić tych złączek, więc najwyżej mąż kupi w poniedziałek sam te złączki i będziemy rozkładać, albo dzisiaj rozłożymy i zobaczymy, czy dużo złączek brakuje, żeby właśnie mogli dzieciaki się tutaj kąpać w basenie, bo nawet Wiola zadała mi pytanie, czy w tym roku będzie basen rozłożony. Ja jej odpisałam, że będzie basen rozłożony, tylko nie mam złączek. No i to jest taka robota. Więc zaczynamy nowy dzień, niedzielny. Dzisiaj później wstałam, wczoraj późno wróciłam, dzisiaj późno wstałam, ale najważniejsza radość dziecka. Julcia zadowolona z rowera. Ona już nie miała rowera.
Miała ten swój, co my żeśmy jej kupili już dawno temu. I z niego już wyrosła, więc najwyższa pora, trzeba było jej kupić nowy, ale o tym to potem, bo ja teraz muszę się jeszcze rozbudzić, a teraz uciekam do internetu, a później się z wami na pewno jeszcze połączę. I dzisiaj o 7 rano mamy już 23 stopnie.
Na jagody, na jagody.
Czarne serca, czarne serca.
Co dalej? Julcia, co nasze?
Idziemy na jagody, na jagody. Oczka mamy czarne, nóżki granatowe.
Buźki granatowe.
Nóżki granatowe. <laughs> Nie pamiętam tej piosenki.
A sukienki nasze są seledynowe.
A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody.
Niedzielne, popołudniowe, dzień dobry bardzo. Wybraliśmy się do lasu. Wiem, kiczowato wyglądam w tej czapeczce, ale musi być ochrona przed kleszczami. Bluza na taki upał też musi u mnie być, bo ja muszę być tutaj, wiecie, odziana dobrze od stóp aż po głowy, żeby tutaj nic nie weszło i nic mnie nie zjadło. Wiem, na własnym podwórku też mogę spotkać kleszcza, ale gdzieś las mnie bardziej przed nimi przeraża. Ale wybraliśmy się, Ania poszła na jagody tam w swojej miejscowości, a ja stwierdziłam, że też idziemy na jagody, chociaż nie wiem, czy coś znajdziemy już o tej porze, ale powdychać świeżego leśnego powietrza zawsze można. Zaraz wam pokażę, co dzieciaki robią. A dzieciaki, proszę bardzo, zaraz spadną i będą mieć w gipsie albo nogę, albo rękę. Antoś, możesz stamtąd zejść, dzieciaczku mój?
Łosia super Tosia.
Łosia szuka? To nie wiem, gdzie będziemy uciekać przed tym łosiem, jak już go znajdziemy. Co? O, tam był łoś?
No tam coś mi było.
Las, tak jak widzicie, piękny. Nie wiem, co to jest za miejscowość, ale jest dużo, widzę, naszykowanego drzewa do zakupu. Naprawdę, a las jest taki mieszany, no iglasto-liściasty.
W borach sosnowych i świerkowych, w borach mieszanych, na obrzeżach lasów, torfowiskach, polanach i podwórzu bardzo rozległe polany.
Chyba 75.
Dawaj!
No ja bym tego nie jadła może.
A to porzędy są takie malutkie?
Jaka chyba.
Musimy dać.
Nie ma jakiejś tabletki, myślę.
Antoś, jak ci się podoba spacer?
Na które drzewo?
Antoś, jak ci się podoba spacer? Nie, nie dowiemy się, jak Antosiowi się spacer podoba.
Piękne.
Piękny?
Piękne.
Ach, dziękuję ci bardzo, Antosiu. Pięknie pachnie, cokolwiek to jest.
Chcesz jeszcze więcej?
Ale takiego dłuższego urwij, mamusi. O, dziękuję ci ślicznie, Antosiu. O, ślicznie dziękuję, Antosiu, ślicznie. Mamy jagody nasze pierwsze. Kiedyś pamiętam z ciocią, kiedyś, dawno, dawno temu, na Wólce Kobylańskiej też chodziłyśmy po lesie i zbierałyśmy jagody, ale wiecie, ile to było lat temu? Oho, ho. Ale są nasze pierwsze jagody, dziewczęta. Muszę wam powiedzieć, że ponoć jestem strasznie pogryziona. Zresztą zrobili mi zdjęcie, to widziałam, że tu jestem bardzo pogryziona i tu. Jesteśmy wypryskani specyfikiem na kleszcze i na komary i powiem wam szczerze, że to, co można sobie wsadzić, to faktycznie, jak się idzie do takiego lasu, bo ja mam wrażenie, że im bardziej człowiek się wypryska, tym więcej jest pogryziony, bo jesteśmy równo wszyscy ścięci, a wszyscy są wypryskani. Nie ma tylko Mateusza razem z nami, bo Mateusza takie imprezy nie interesują, typu zbieranie jagód, ale mamy prawie całe wiadereczko, ale uciekliśmy, bo naprawdę, o proszę bardzo, ale uciekliśmy, bo naprawdę strasznie gryzą te komary, no jesteśmy równo pocięci wszędzie, na rękach, na twarzach i tam, gdzie nie ma odzienia, zresztą nawet i z odzieniem to gryzą, ale udało się znaleźć jagodniki, z czego jesteśmy oczywiście bardzo dumni z siebie. Tutaj jak się idzie tą drogą, to nie gryzą, ale jak tam wejdziecie w te drzewa, to gryzą jak szalone. Dobra, idziemy dalej, jeszcze się przejdziemy i będziemy wracać do domciu. Satysfakcja jest, muszę wam powiedzieć, i to jest najważniejsze chyba, ta satysfakcja, no i że można pobyć trochę razem, a nie tylko przed jakimiś odbiornikami radiowo-telewizyjnymi i tak dalej, prawda? Antosiu, ty tu zaraz spadniesz. Antosiu! Antosiu, chcesz spaść? Antosiu, cwaniaczku! Idziemy.
Ja zrobiłam, tylko poszło.
Nie, stuknęła mnie.
To krótko jest.
No daj.
Antosia, przyrodę nagrywam, a nie twojego kija.
I nasza dzisiejsza obiado, kolacja. To standardowo znacie, bo tu się nic nie zmienia. A tutaj to widać, bo to jest pizza bardziej warzywna. I tutaj mam paprykę, czerwoną cebulę, cukinię. Szpinaku już nie dodawałam, serfeta i wędlinę, tę, którą kupiłam ostatnio w Lidlu. Także do piekarnika. Pizzy z cukinią jeszcze nie jadłam, ale najwyższa pora to zmienić, bo mam bardzo dużo cukinii i trzeba ją na coś przerabiać. A teraz do piekarnika i zajadamy. Pierwsza pizza już jest pokrojona. Więc basen jest rozstawiony. Jeszcze jest niedoczyszczony, to znaczy Julcia właśnie go myła, ja robiłam tam pizzę. Julcia tutaj wyczyściła basen. Teraz trzeba wylać tą brudną wodę i zobaczyć, jak będzie się prezentował po umyciu. Napuścimy wody i będzie. Tylko że muszę Wam powiedzieć, nie mam za dużo tych tutaj tak zwanych gwoździ, bo ja to tak nazywam gwoździe. Mam ich tylko 5 sztuk, a tak jak Wam mówiłam wczoraj, nie, dzisiaj rano Wam mówiłam, zapomnieliśmy ich kupić, jak byliśmy w Decathlonie. Między innymi po to też pojechaliśmy i nie kupiłam. Nie kupiłam, zapomniałam. O, i mam jeszcze tylko tyle, ale to najwyżej jutro mąż dokupi i tam, gdzie będzie brakować, to się dołoży. Ale już będą mieć rozłożony basen, bo w tym tygodniu nadają upały. Meldujemy dzisiaj większy skład rowerowy. Mateusz gdzieś tam na początku pojechał, tam dalej, dalej, prosto. A my tutaj standardowo zatrzymaliśmy się na zachód słońca, którego już nie ma, bo jest już po 20. Dzisiaj tak wyszło, że późno wyjechaliśmy. Wczoraj nie byłam, także przyznaję, wczoraj nie byłam, ale dlatego, bo wczoraj byliśmy w Lublinie i wróciliśmy, była dopiero chyba 21:30, także już wczoraj nie było mowy o rowerach. Słonecznik tutaj pięknie zrozkwitł. Jeszcze nic go nie zjadło i pewnie tutaj niedługo będą się kolejne rozkwitać. Chyba jestem, to znaczy ja się jeszcze nie oglądałam, ale podobno strasznie wyglądam z prawej strony, bo jestem bardzo ścięta, mam bąbel na bąblu, więc tutaj długo gadać nie będę. Chciałam tylko zameldować, że dzisiaj ruszyłam na rowery. Julcia testuje swój nowy sprzęcior i akurat była przejażdżka, ale spadamy już, bo naprawdę nie chcę być jeszcze bardziej zgryziona niż jestem. Jeszcze tylko zdjęcie i w drogę. Mamy już wieczorek i przychodzę się z Wami już tylko pożegnać. Tak jak widzieliście, dzisiaj byliśmy na rowerach w trochę większym składzie, z czego jestem oczywiście bardzo zadowolona, że w końcu też i chłopcy do nas tutaj dołączyli do tego pedałowania. Komary tną Jak szalone. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj mam aż od czoła przez cały policzek bardzo zgryzione. Mam bąbel na bąblu. Nie wiem, czy wy to widzicie, możecie się tutaj przyjrzeć. Z tej strony powiem wam, że po tym lesie tak strasznie nie mam. Bo z tej strony mam mniej, ale z tej okropnie. I sama to muszę wam powiedzieć, że widzę. Ale no nie wiem, czy kamera to tutaj wam zobrazuje. Także wygląda tragicznie. Właśnie jakbym miała tutaj jakieś uczulenie na coś. Nie wiem. Więc powiem wam, że te opryski, zresztą nawet i sąsiadka była u mnie po lawendę, bo będzie tutaj nasza wieś robiła wieniec dożynkowy i była u mnie po lawendę, żeby ją już zacząć suszyć do tego wieńca dożynkowego. I właśnie też mówiła, że strasznie gryzą i żaden oprysk na nie nie działa. Więc naprawdę jest tragedia z komarami. Nie wiem, chyba przez to, że jest tak gorąco i dlatego tak bardzo kąsają. Ale wyprawa, to znaczy tak, weekend myślę, że był bardzo udany. Tak jak widzieliście, wczoraj byliśmy w Lublinie wieczorem po rower, rano były tutaj jeszcze, mąż robił pokosy trawy i dopiero tak popołudniową, wieczorną porą wybraliśmy się właśnie do Lublina. Wróciliśmy, to tak jak Wam wspomniałam, była już chyba 21:30, więc dość późno. Ale rower kupiliśmy. Julcia jest bardzo zadowolona. Tak jak, nie wiem, czy ja Wam kiedyś wspominałam, może i tak, ona nie miała takiego już większego roweru i kupiliśmy jej, bo naprawdę z tamtego już wyrosła. I teraz już Antoś ma nowy rower, Mateusz ma nowy rower, Julcia ma nowy rower, więc każde z dzieci ma swój własny nowy rower. A ten Julci stary zrobimy tak, że oddamy, bo właśnie można do Decathlonu oddać rower. Taki, wiecie, stary i nie stary. Możecie oddać rower, z tego co pan mówił, może być i oni tam zaprowadzicie rower, oni wam wycenią i dostaniecie bon, który będziecie mogli zrealizować na zakupy właśnie w sklepie Decathlon. I my tak zrobimy. Zaprowadzimy Julci stary rower, dostaniemy bon i najwyżej coś innego za to zakupimy. Zobaczymy, co tutaj dzieciaki jeszcze będą chcieć z takich właśnie rzeczy do aktywności fizycznej. A jak dzieciaki nie będą chcieć, no to może kupię jakiś, nie wiem, rowerek stacjonarny albo orbitreka, ale to dopiero na jesień. Bo to jeszcze wiecie, nie wiem kiedy zaprowadzimy ten rower, ale wiemy, że takie można coś zrobić i jak wy nie wiecie, to też Was tutaj informuję. Ale myślę, że może to tylko w okresie wakacyjnym. Właśnie oddajesz stary i dostajesz ten bon na wykorzystanie na inne zakupy, więc to. Mateuszowi też żeśmy zakupili. Mateusz, no można powiedzieć, że też prosił o tą rzecz, podobała mu się i żeśmy stwierdzili, że też, no niech ma, chłopak dorasta, interesuje się też tam swoimi jakimiś rzeczami, ale to dopiero Wam pokażę, jak będzie już wisiało u Mateusza w pokoju, bo na razie, no to wiecie, w pudle, to co ja Wam mogę pokazać. No i tak jeszcze coraz bardziej intensywniej zastanawiam się właśnie nad pomalowaniem tego pokoju, tylko Mateusz wybrał kolor czarny, a ja na czarny kolor się nie zgadzam. Więc to była sobota, a w niedzielę byliśmy na jagodach, tak jak widzieliście. Też jestem bardzo zadowolona, bo wszyscy tutaj razem spędziliśmy czas. No Mateusz tylko nie pojechał, ale Mateusza takie klimaty nie interesują. On właśnie woli sobie tutaj gdzieś porysować czy coś innego porobić, niż chodzić po lesie i zbierać jagody. Ale reszta rodzinki jest zadowolona, fajnie było, miło spędziliśmy czas, trochę żeśmy nazbierali tych jagód. No za dużo to też tego nie ma, ale satysfakcja była, wszyscy byli zadowoleni, bo żeśmy coś razem tutaj zdziałali i mamy chociaż troszkę. Co z nich zrobię, nie wiem. Chodzi mi po głowie też taki sernik z owocami, z jagodami, więc zobaczę, co właśnie zrobię z tych jagód, ale to muszę już teraz przerabiać, żeby mi się jagody nie popsuły. Chwilowo są jagody w lodówce. A później, tak jak widzieliście, przyjechaliśmy do domu, zrobiłam pizzę. Pizza z cukinią bardzo dobra, także Wam polecam. Dzisiaj w ogóle byłam w mojej piwnicy, bo chodziłam po ketchup z cukinii, bo ja wiecie, że pizzę zawsze smaruję jak zamiast koncentratu pomidorowego albo sosu, dodaję właśnie ketchup z cukinii. I ja mam, powiem Wam, tyle ketchupu z cukinii, że ja się zastanawiam, czy w ogóle w tym roku jest sens robić kolejne tutaj porcje. Bo ja mam bardzo dużo jeszcze, no a tej pizzy to jednak tak za dużo też tutaj w domu nie jemy. Raz na jakiś czas ją robię, ale no bez szaleństwa. Także tego keczupu wydaje mi się, że starczy mi na przyszłą zimę i spokojnie. Więc zastanawiam się, ewentualnie zrobię tą sałatkę taką z kurkumą. Ona też jest bardzo dobra. Tam idzie tylko kurkuma, papryka, cukinia i cebula. Dodaje się do tego kurkumę i też jest bardzo dobra. Dzieciaki ją lubią. Tak jak nie lubią może cukinii w innej postaci, to właśnie tą sałatkę bardzo lubią, więc nad tą sałatką się zastanawiam, w razie jakbym nie robiła keczupu z cukinii. No i teraz można właśnie już śmiało robić pasztet, więc na pewno będę robić z tej cukinii, która mi rośnie na krzakach, a rośnie mi już.
Pasztet faszerowaną zrobię. Tutaj ostatnio Aga pytała się o marynowaną cukinię. To jej napisałam w komentarzu. No i zobaczę jeszcze, co będę robiła z tej cukinii. Na pewno leczo, bo my też bardzo lubimy. A trochę tej cukinii na krzakach jest. Ja bardzo też lubię smażoną. Omlet pyszny też jest właśnie z dodatkiem cukinii, więc można tu coś pokombinować. I niekoniecznie tutaj trzeba tą cukinię przetwarzać. Na pewno też trochę jej zamrożę. Więc to jeszcze chciałam Wam powiedzieć. Rowery też były udane poza tymi komarami i weekend zleciał. No i muszę Wam powiedzieć, jutro zaczynamy już po pierwsze nowy tydzień, więc życzę Wam cudownego nowego tygodnia. Wszystkim, którzy zaczynają urlop, życzę słonecznego, cudownego, udanego urlopu, wypoczynku i relaksu, bo teraz jest właśnie sezon urlopowy. Jedni idą na urlop, drudzy wracają, więc to też chciałam Wam powiedzieć. No i pierwszy tydzień lipca mamy za sobą. Zostały chyba się jeszcze 3 tygodnie lipca i będzie sierpień. A, i jeszcze jedno, żniwa się zaczęły, muszę Wam powiedzieć. Wczoraj właśnie po drodze to też taką malutką przebitkę nagrałam. Jak wracaliśmy, to tam był na głównej drodze kombajn jeździł i u nas dzisiaj na wsi też kombajn kosił zboże, więc dziewczyny, początek żniw 2023. Mam nadzieję, że będą owocne i zboże będzie tutaj mocno sypało, bo ze zboża wiadomo mamy chleb, a bez tego chleba jednak życie by się nie toczyło, prawda? Co znaczy, wiem, co po niektórzy nie używają chleba, nie jedzą, bo są na tej diecie ketogenicznej, no ale jednak większość osób żywi się tym chlebem. A jednak, no nie chciałabym, żeby komukolwiek tego chleba zabrakło. Także owocnych żniw, dziewczęta. No i nie tylko im, i chłopaki Wam życzę. No i przede wszystkim bezpiecznych, bezpiecznych, bo różnie z tym wszystkim bywa. I tym akcentem żegnam się dzisiaj z Wami. Już nie będę przedłużać, żeby nie był taki bardzo długi vloguś. Jak Wam się podobał, to zostawcie kciuka do góry. Życzę Wam cudownego dnia, cudownego tygodnia i do zobaczenia w kolejnych vlogusiach. Pa!